Cześć wszystkim, witam w tych pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy w moim ulubionym miejscu na polskim wybrzeżu, czyli jak ja to mówię, gdzieś na Helu. Nie powiem Wam nawet gdzie, bo nie wiem, a nawet jakbym wiedział, to i tak bym nie powiedział, bo to jest moje ulubione miejsce wyłącznie dla mnie. Bo, uwaga, Polska ma 350 km wybrzeża, tak sobie mniej więcej na oko obliczyłem. Z czego według mojej wiedzy większość to wspaniałe, piaszczyste plaże. I trzeba się naprawdę tylko odrobinkę bardziej postarać, żeby mieć spory kawałek tej plaży wyłącznie dla siebie, praktycznie na wyłączność na cały dzień. I możecie na tym kawałku plaży robić, co tylko dusza zapragnie. No ja dzisiaj będę testował magiczną matę antypiaskową. Matę, która nie przyjmuje piasku, bo jest magiczna, a stoi za nią ta reklama. A oto i moja mata, moja magiczna plażowa mata. Za chwilę poddamy ją oczywiście ultra rzetelnym testom. Mata marki Tchibo. Ja nie wiem czemu Tchibo, przecież Tchibo to kawa. <laughs> Taki żarcik sytuacyjny. Na dowód tego, że plaża jest moja, no prawie, bo właśnie tutaj weszła jakaś jedna osoba, nieproszony gość. Przepraszam, proszę wyjść z mojej plaży. Dziękuję. Można, można. Mam prawie kilometr plaży dla siebie, tak więc działamy. Dlaczego nad tym pięknym polskim Bałtykiem użyłem ryzykownego określenia pięknym polskim Bałtykiem wciąż jest relatywnie dużo miejsc, do których nikomu nie chce się jeździć? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo trzeba się trochę napracować, bo to jest trochę niewygodne. A jak wygodna lub niewygodna będzie moja magiczna antypiaskowa mata? Sprawdźmy to w końcu. Taka generalna zasada plażowania, którą odkryłem już dosyć dawno temu, jest taka, że jeżeli jedziemy w miejsce, gdzie jeżdżą wszyscy inni, tam możemy się spodziewać ludzi. Natomiast jeżeli jeździmy sobie tam, gdzie nikt nie jeździ, tam na pewno nikogo nie spotkamy. Do przeprowadzenia tego eksperymentu no akurat naprawdę bardzo niewiele jest potrzebne. Wystarczy tą matę chyba po prostu położyć na czymś, czego tutaj nie brakuje, na piasku. Ale liczą się szczegóły. Kiedy już naszą matę na piasku położymy, można oczywiście spróbować ją tym piaskiem posypać. I ten piasek powinien wtedy w tą matę wsiąknąć i się jej nie trzymać. No przynajmniej tak było w reklamie. Co mam robić, żeby ten piasek wsiąkł? Wsiąkajże.
Nie wsiąka. Być może mata jest położona do góry nogami. Instrukcja mówi, że wierzch przepuszcza piasek, a spód nie przepuszcza piasku, czyli coś jest na rzeczy. Mata chyba została położona odwrotnie. Tymczasem, nie wiem, może z tym kocem jest tak jak z wtyczkami USB. Próbujesz wtykać, okazuje się, że nie ta strona. Zmieniasz więc stronę i okazuje się, że to znowu nie ta strona. Zmieniasz jeszcze raz i wtedy okazuje się, że tamta pierwsza była właściwa. No, zaczyna się powoli okazywać, że tak jak w każdym innym przypadku, tak i tutaj wymagana jest odrobina wprawy, żeby zrozumieć, jak naprawdę to działa. Odkryłem jeszcze coś. Fajna sztuczka. Zobaczcie. Jest piasek na macie. Ręka pod matę. Liczymy sobie do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, pyk, cyk. Piasek <laughs> znikł. Tylko pytanie. Pytanie mam jedno. Czy ja naprawdę chcę odstawiać takie cyrki, żeby pozbyć się garstki piasku z mojego koca plażowego? No nie chcę być inaczej. No, na plaży jest piasek. No, tego już nie przeskoczymy. Wygląda na to, że za 79 zł kupiłem plażowy kocyk, który jak się go poklepie od spodu, to piasek z niego spada i wpada z powrotem na plażę. No okej, no mam, no tego mi nikt nie odbierze. No, część sypanego przeze mnie w ten sposób suchego piasku faktycznie od razu przenika i trafia pod matę, ale jak widać większa część tego nie robi i tworzy takie właśnie piaskowe wyspy. Ja oczywiście mogę paść na kolana w każdej chwili i te piaskowe wyspy wetrzeć tak, żeby znalazły się w magiczny sposób pod matą. No ale pytanie, czy nie lepiej byłoby zrobić po prostu coś takiego? Ale ja do tego nie potrzebuję żadnej magicznej maty, bo takie właściwości ma każdy koc plażowy. Pewną hipotezę, wiecie dlaczego ta mata z tej reklamy nie działała do końca tak jak w reklamie? Bo to nie była mata z tej reklamy. A wiecie dlaczego tutaj, w środku sierpnia, w niedzielę, przy fantastycznej, perfekcyjnej pogodzie, we Władysławowie nie ma w ogóle ludzi? Bo to nie jest Władysławowo. Bardzo zachęcam i namawiam do odkrywania i poznawania takich miejsc. No jest ich w Polsce naprawdę sporo. Odpalacie Google Maps i szukacie, a potem jedziecie sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak fajnie. I przeważnie okazuje się, że jest. No jest tutaj też sporo piasku, który będzie Wam niemiłosiernie zostawał na kocu i denerwował i zostanie Wam już tam na zawsze. No ale zostanie też fajna opalenizna i masa fajnych wspomnień i tym optymistycznym, wakacyjnym akcentem kończę dzisiejszą konfrontację. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Gorąco.